Bo jeszcze ze screenshotu, coś, co akurat przetrwało, tak? Wbrew na przykład moim obiekcjom uważałem, że to chyba raczej nie ma możliwości, ale rozwija się, ma ile? Milion użytkowników na chwilę obecną?
Wiesz, codziennie z tego korzysta jakieś dwieście tysięcy ludzi.
Mhm. To jest soft do robienia screenshotów.
W, w osiemdziesiąt, w osiemdziesiąt, tak, to jest prosty software do robienia screenshotów, one są trzymane w chmurze.
Mhm.
I to jest właśnie przykład, jeszcze wracając do wcześniejszych Twoich pytań, przykład tego, żeby robić produkty i robić po prostu, wiesz, takie biznesy, które po prostu potrzebujesz Ty sam, nie?
Mhm. Którzy ludzie chcą. Mhm.
Ja bez tego narzędzia się nie potrafiłem obyć. Na przykład jak Ty bez Focusa, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Znalazłem to w necie, nazywało się tam X. Od razu napisałem do po prostu gościa, który to, wiesz, na, za, jakby zaprogramował, wrzucił to na dobre programy i tam na instalki kropka p l i wiesz, i zacząłem tego używać.
Mhm. Okej. Mhm.
W firmie zaczęli używać tego wszyscy w ciągu, wiesz, kilku dni, jak zobaczyli, w jaki prosty sposób to można zrobić. Zaoferowałem mu współpracę, podzieliliśmy się po prostu udziałami, powiedziałem, że zrobię z tego markę, tak, że zmienimy jakby logotyp, zmienimy komunikację, trochę przeprojektujemy interfejs, zbudujemy konta pro, żeby zacząć na tym od razu zarabiać i wyświetlać reklamy, jakoś to będzie, nie?
Mhm. Okej. Mhm.
Zrobiliśmy to, wiesz, tam w kwartał i zostawiliśmy. Nic nie robiliśmy, kompletnie nic. Tam w ogóle on, wiesz, on nagle, on, on to też jakby w pewnym sensie odłożył sobie na bok, to chciał, jego pasją było, wiesz, tam jeszcze jakieś wyższe tam kodowanie, nie wiem, w jakimś programie, w jakimś języku, którego w ogóle nazwy nie jestem w stanie wymówić, więc poszedł sobie, poszedł sobie, wiesz, do jakiejś tam pracy i to sobie leży.
Mhm. Ci programiści, nie. Aha.
No i tak przez prawie dwa lata to sobie leży, leży, leży i rośnie, kurde, wiesz, trzysta procent rocznie albo pięćset procent, nie?
Mhm.
No i teraz jest tak, no to jesteśmy w takim momencie właśnie, że bez żadnego zbędnego szumu, po prostu produkt był dobry, prosty, nie zawieszał się, znaczy nie, no mieliśmy oczywiście fuck-upy, sorry. Zawieszał się, tak, oczywiście. No ale to dlatego, że to stało, wiesz, na jakimś jednym serwerze i po prostu nie utrzymało ruchu i do tego teraz zaczęła nam się dupa palić, no bo trochę szkoda tego programu, nie?
Aha. Mhm.
I do, zmieniłem całą ekipę I T i teraz robimy nowy soft z nową komunikacją, od razu, wiesz, w piętnastu językach, bo to jest kolejna rzecz, którą po prostu trzeba od razu przemyśleć.
Mhm. Mhm. Czyli od razu mówisz, żeby wchodzić na global, tak? Już nie bać się tego.
Tak, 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 tak. Global to nawet nie, wiesz, nie chodzi o angielski, tylko od razu w piętnastu językach, bo masę, masę tych produktów po prostu idzie do śmieci, które przychodzą na przykład ze Stanów, bo Włosi, Francuzi, Polacy po prostu się jakoś niekomfortowo czują, wiesz, w używaniu z językiem angielskim.
Mhm. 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 Okej, ciekawe.
I pomimo tego, że y, takie narzędzie jak ty y, robisz, tak, Focus i tak dalej, może być po angielsku i luzik, bo to jest ekipa, która non-stop jest, y, jakby porusza się w tym języku, jest, jest, jest spoko, tak?
Mhm. Mhm.
No ale nie wyobrażam sobie, żeby ktoś po prostu, wiesz, używał y, takiego V-Kontakte czy tam naszej klasy po angielsku, będąc w Polsce albo we Włoszech.
Mhm. Po angielsku albo po polsku, tak.
To po prostu niemożliwe jest, nie?
Mhm.
Dlatego od razu w każdym języku, jakim się da, to nie jest, wiesz, to nie jest trudne, wystarczy po prostu przy budowie produktu stworzyć jakiś, kurczę, plik lang, y, wpiąć to do, do A P i gengo kropka com i po prostu z automatu mieć, mieć translację za kilka, kurczę, centów za słowo, nie?
Okej. Mhm. Mhm.
To myślę, że zdradziłeś teraz sukces, znaczy pokazałeś drogę wielu polskim startupom, które do tej pory się czaiły, nie wiedzieli, jak to zrobić, opisałeś dokładnie i za chwilę będziemy mieli efekt globalizacji, wiesz, polskiego internetu.
O tym trzeba myśleć, ludzie się po prostu boją, ja nie wiem właściwie czego, nie? Myślą, że kurczę, nie wiem, w Google kupowanie ruchu na jakieś zagraniczne stawki to będzie mordęga, to jest proste, Google ci podpowiada praktycznie wszystko, nie?
Mhm. Mhm.
Klikasz, ustawiasz budżet, patrzysz, czy się sprzedało, czy się nie sprzedało. Jak się sprzedało, to podnosisz stawkę do tego momentu, aż to wiesz, po prostu będzie, będzie na tyle kaloryczne, żeby się opłacało.
Mhm.
Jeszcze tam więcej wkładać siana i tyle, no przecież to jest proste jak rąbanie drzewa.
Mhm. Powiedz mi, jak to wygląda, szukałeś, PIXERS powstało za kasę twoją, kasę z, ze skarpety, czy było to finansowanie jakieś zewnętrzne?
Nie, to to jest w ogóle taka historia, że ja w G P S dwadzieścia cztery, po G P S dwadzieścia cztery byłem praktycznie mm, wirtualnie dwa miliony w plecy, a realnie około miliona w plecy.
No ładnie.
No tam wiesz, z towarem i tak dalej, potem mi skasowali sklep, na który w ogóle sprawa jest w prokuraturze.
Wow. Mhm.
Prokuratura stwierdziła, że nie było przestępstwa, bo to w ogóle o co mi chodzi, że ktoś mi skasował jakiś katalog ze zdjęciami, wiesz, jakby okej, to jest historia na w ogóle na inny, wiesz, na inny, na inny program.
Mhm. Po, Polska stan umysłu.
W każdym razie wtedy właśnie, wiesz, pierwsze siwe włosy i pierwszy taki kurczę j***, wiesz, z dzidy, ale jakoś tam się pozbierałem, no i jakby wtedy miałem jakby dwie drogi, tak?
Mhm. Mhm.
Albo po prostu iść do roboty, no albo pokminić, co jeszcze mogę zrobić.
Mhm.
No i wiesz, wyżyłowałem na maksa tam debet odnawialny, który, który mogłem sobie pozwolić jeszcze w mBanku. Pożyczyłem, przyznaję, wiesz, od matki praktycznie sto pięćdziesiąt tysięcy na spłatę najważniejszych zobowiązań, takich, które po prostu tam siedziały na mnie, czyli Urząd Skarbowy i jeden z partnerów, którzy tam już ściągali po sądach, bo jakby całość była na działalność gospodarczą, to nie była spółka z o o, nie mogłem po prostu tego powiedzieć sobie spoko, biorę to na klatę, ale nie teraz, to wiesz, nie przyjdzie syndyk i sobie sprzeda, co tam jest.
Mhm. Mhm. Tak.
To była moje, więc ja musiałem, wiesz, stanąć na wysokości zadania i to spłacić.
Mhm.
No i jakby z tych stu pięćdziesięciu tysięcy, które udało mi się jakby wyciągnąć z linii odnawialnej i stu pięćdziesięciu tysięcy, które wziąłem od, wiesz, pożyczyłem od mamy jako partnera biznesowego na spłatę najważniejszych zobowiązań, założyliśmy PIXERS, nie?
Mhm.
No i wiesz, tak dzień po dniu po prostu z moimi wspólnikami, wiesz, z Piotrem i z Danielem, których w ogóle pozdrawiam i zajebiście kocham, bo jeszcze takich ludzi nigdy w życiu nie spotkałem.
Mhm.
Po prostu oraliśmy, jedząc, wiesz, pizzę za parę złotych, w sensie całymi dniami przez tam, nie wiem, kurde, ileś miesięcy, aż w końcu zaczęło to przynosić zyski, nie?
Zatrybiło i poszło do góry. Okej.
Tak.
Szukacie inwestora? Już chodziłeś po polskich inwestorach? Miałeś z nimi kontakt?
Wiesz co, no, jakby nie, bo, znaczy nie, nie było nam to potrzebne, tak?
Zgłaszali się do ciebie?
Jeżeli, jak po G P S-ie nauczyłem się, że w internecie warto wydawać na reklamę. Wcześniej myślałem, że nie trzeba tego robić, że wiesz, to w ogóle głosiłem taką tam teorię, jeździłem po konferencjach, że można zrobić biznes za złotówkę.
Mhm.
Na pewno pamiętasz jeszcze w wywiadzie o G P S-ie, wręcz, wręcz wiesz, gloryfikowałem, że nie trzeba wydawać kas na marketing, bo marketing partyzancki wystarczy.
Tak, było coś takiego. <clears throat> Mhm.
Nie, to nieprawda, nie? Po prostu trzeba wydawać jak najwięcej, no bo jakby od, od tego są te narzędzia, tylko trzeba po prostu wiedzieć, jak je wydawać i konsekwentnie, wiesz, je mierzyć, dostaje, wykręcać, pilnować i tak dalej.
Mhm. Mhm. I pilnować. Okej.
No i się okazuje, że Wiesz, jak siedzisz przy, przy tym porządnie, to z każdej wydanej złotówki, wiesz, dostajesz złoty pięćdziesiąt albo dwa.
Mhm.
Tylko wystarczy to, to dobrze dokręcić. I jak, jak zrozumieliśmy, gdzie jest ten drive, jak, wiesz, w każdym kraju robić tę kampanię, no to w pewnym sensie Pixer stał się rentowny bardzo szybko, tak?
Mhm.
W jakimś tam roku już był rentowny i pozwalał non-stop zatrudniać, wiesz, ludzi i jeszcze wydawać więcej kasy na marketing. Także totalny organik, zero kasy z zewnątrz i teraz jesteśmy na takim etapie, że generujemy jakiś tam spory zysk i możemy sobie pozwolić na to, żeby poczekać z inwestorem, tak?
Mhm.
Dojdziemy do jakiegoś pułapu, w którym po prostu już będzie potrzebna potężna kasa, nie taka, wiesz, V C, tylko taka raczej P E, czy tam private equity, nie wiem, jakiś gigant, który po prostu zrobi z tego gigantyczny brand, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Zbuduje potężne strukturę i zrobi z tego fabrykę, tak?
Czyli mówimy raczej o rundzie inwestycyjnej na poziomie kilkudziesięciu milionów dolarów na przykład, tak?
No kilkuset. Kilkuset, kilkuset.
Uuu, to grubo.
Jeżeli chcemy być w każdym kraju i mieć zbudowane struktury i faktycznie pociągnąć ten brand, żeby on był globalny, żeby został na lata, no to kilkuset na pewno, nie?
Mhm. Okej.
Ale to już jest, to już jest bardziej A T L, bo jakby, wiesz, to są kampanie, to, to jest kasa głównie na kampanie A T L-owe, może nawet nie na struktury, bo jakby ciągle, wiesz, no, ludzie nie wiedzą, co to jest fototapeta, tak?
Ładnie.
Niby wszyscy, ale mało.
No tak. Mhm.
Albo, nie wiem, a może to się, a wiesz, no jakby chcemy, chcemy zburzyć ten taki schemat wieśniactwa, że fototapeta jest wieśniacka i zburzyć schemat taki, że fototapeta to się równa remont, kurz, brud, tam wiesz, cholerę pracy, trzeba wziąć urlop, męża wysłać na ryby, albo samemu pojechać do spa, niech mąż robi.
Mhm. Mhm.
Jakby musimy to zburzyć, ten schemat, żeby sprzedawać więcej. I żeby to zrobić, to już są potrzebne kampanie A T L-owe, nie? Bo w internecie jakby dopóki wydajesz kasę na P P C, to wiesz, ile możesz ściągnąć klienta, bo Google ci to mówi, tak?
Mhm. Tak.
Ile ludzi tego szuka, ile możesz sprzedać. Więc łatwo liczysz, estymujesz, masz średnią kurde konwersję i wiesz, ile możesz zrobić w necie, powiększając budżety na sam kanał, wiesz, taki performance'owy, nie?
Mhm. Tak.
Potem to już jest czysty A T L, inaczej brandu nie zbudujesz, nie ma takiej możliwości, nie? I do tego momentu właśnie chciałbym doprowadzić, wiesz, tą spółkę i móc ewentualnie powiedzieć, że albo zostaje, albo nara, nie?
Mhm. Mhm. Dobra, czyli tak naprawdę, no to tak z tego, co opowiadasz, to, to się stanie w ciągu najbliższych kilku lat. Ty będziesz młody, młodym, młodym, młodym emerytem, no to co, co ty będziesz dalej robił?
Daj tam czyjaś bozia, nie?
No, zbudujesz w końcu biznes swojego życia, będziesz miał ogromną firmę, ktoś w nią zainwestuje, będzie ona globalna. Będziesz miał pałac pod, pod Wrocławiem, jeździł jakimś bardzo fajnym samochodem elektrycznym i, i co, no, odchowasz dzieci? Jej! Zawsze musi być tak, że ktoś zadzwoni.
Znowu, to jest ten sam, ten sam Chińczyk?
<clears throat> Podejrzewam, że osoba, która emu-, emuluje Chińczyka.
Halo?
Nie Chińczyk?
Nie wiem, co to jest, ale jest to niesamowite.
To gość prawdopodobnie.
To jest, kurde.
A myślałem, że to wyreżyserowane jest.
Nie, no co ty? Będziesz miał pałac pod Wrocławiem, samochód elektryczny, będziesz młodym, młodym emerytem. No i co, nie kręci cię dalej? No trzeba coś chyba zrobić, panie Maćku. No.
Nie, no raczej, wiesz, to, ale to, to, to teraz nie, nie chcę dzielić, wiesz, skóry na, wiesz, na pień, krótko mówiąc.
Nie chcesz wydawać wirtualne bitcoiny, tak?
Tak, tak, na, na razie właśnie to jest ta lekcja, którą powiedziałem wcześniej, czyli kurczę, jest fokus, Jest fokus i jest fokus na, wiesz, na, na to, żeby się rozwijać, jest po prostu zajebista atmosfera w firmie.
Okej. Mhm.
Jest, wiesz, wreszcie zbudowałem takie miejsce, z którego się po prostu nie chce wychodzić, nie? Wiesz, wiadomo, że zawsze można zrobić coś lepiej, ale jakby poczułem wreszcie, że biznes, który, wiesz, nie jest tylko startupem, ale już taką dosyć dojrzewającą firmą, może dawać, wiesz, taką zajebistą satysfakcję po prostu, że kurde, chcesz tam przychodzić, chcesz tam być, nie?
Mhm. Mhm. Jesteście wielką rodziną, robicie imprezy sobie.
Wiesz, no oczywiście, że są wzloty i upadki, zwłaszcza, zwłaszcza z uwagi na to, że ja też mam, kurczę, taki, jest, jestem trochę czasami humorzasty i muszę czasami, wiesz, coś przewalić z grubej rury, a czasami pochwalić.
A, foszka rzucić, tak?
No wiesz, no to jest tak, że kurczę, no nie wiem, no no wiesz, no nie wiem, czasami, czasami tak, kurczę, jest, zwłaszcza na, na, na te, na jakichś imprezach, to coś tam się jakieś kable powyrywa, głośnikami się porzuca, ale, to, ale, wtedy, ale, ale wtedy jest, ale wtedy jest, wiesz, czuć, że jest energia, nie?
Nie sprzedaliście tych fototafel z traktorami dzisiaj! Zabiję was! <laughs> Ostro! Okej, dobra.
Bo ta nawet ta pozytywna energia czasami się zamienia, wiesz, kurczę, bardzo szybko w negatywną, no bo jak tam wszystko buzuje, wiesz, ludzie chcą tam pracować, chcą przychodzić, grają, wiesz, tam w ping-ponga, kurczę, nie wiem, grają, a, nie, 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 nie.
Mhm. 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 Macie stół do piłkarzyków?
Ale mamy turniej, mamy turniej w ping-ponga i co miesiąc możesz wygrać tysiaka na wódkę, nie?
Co to za moda?
Po prostu, wiesz, na imprezę.
<laughs>
Jest turniej, prowadzi to Tomasz, Tomasz, wiesz, tam pilnuje zasad i wszyscy, kurczę, grają.
Aha. A gracie na trzeźwo, czy też po alkoholu już? Nie pamiętasz? <laughs>
Wiesz co, mamy tak, że my to kupiliśmy w sumie ze względu też na to, żeby z moim wspólnikiem Piotrem mieć jakby taką wymówkę, że idziemy, wiesz, pograć pięć lat do biura, bo po całym, po całym dniu siedzeniu w firmie, wiesz, wiesz co tam może wyjść i, z, no, i potem te leki z, z kasztanami, kurczę, na obrazku musisz używać.
Jasne. Aha. No, dokładnie. <laughs> Nie wiem, o czym mówisz, ale okej. Nie żartuję, no jasne.
No jak nie? Ty też dużo sięgasz.
Łykam, łykam. <laughs>
No i wiesz, wychodzimy tam sobie na pingla o dziewiętnastej, oczywiście musi tam coś pęknąć, żeby nam się dobrze rozmawiało, no i wtedy wiesz, jest takie podsumowanie dnia, partyjka, fajeczka, dokładnie, no.
Mhm. Mhm. Oczywiście. Mhm. No, fa, ścinasz go. Mówi, ty no, mamy taką strategię do opracowania. Fa, fa.
No i tak to wiesz, tak to, tak to działa, nie?
Okej, jasne.
I, i co, a jakie było pytanie?
Pytałem się ciebie, czy macie, jesteście wielką rodziną.
A, nie, bo pytałeś, co będę robił właśnie.
No.
I kurczę, widzisz, fajnie daleko zeszliśmy, bo yy, no nie wiem, co będę robił, bo właśnie chodzi o to, żeby się nad tym teraz nie zastanawiać, tak?
<laughs> To też, dawaj. Mhm. Mhm.
Można mieć, wiesz, wielki plan, że już kolejny startup i tak dalej, no bo i tak robię, tak? Jeszcze nawet nie powiedziałem Ci o Wanna Go, ale już chyba nie zdążymy.
Mhm. Coś przemyciłeś.
No i chodzi o to, żeby, wiesz, na pewno będę chciał robić y, tematy, które w jakiś sposób, wiesz, no poprawiają jakość życia, nie wiem, no kurde, są odpowiedzialne społecznie, są cool.
Mhm. Mhm.
Ja nie wiem, może taki trend w ogóle, nie? Bo nie wiesz, nie, nie mam jeszcze jakichś super, wiesz, marzeń, nie?
Poważnie.
Ale chciałbym na przykład na pewno robić coś, co po prostu w jakiś sposób, no nie wiem, cywilizac- cywilizacyjnie jest zaangażowane i coś tam poprawia, tak?
Mhm.
Ale jeszcze nie wiem co.
Mhm.
Może za dziesięć lat, kurde, już nie będzie, wiesz, jakichś ogniw yy, yy, słonecznych, czy tam w ogóle takiego tematu, tylko będziemy, nie wiem, pozyskiwać, kurde, wiesz, energię z hodowli biedronek, nie, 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 nie wiem, coś, coś spoko, tak?
Dobre.
Albo jest w ogóle fajny temat, który realizuje kapela Wonky One, która, wiesz, promuje dbanie o pszczoły i to jest zajebiste, bo jakby jest coraz więcej teraz artykułów i, kurczę, mediów.
Mhm. Że pszczoły giną.
Tak, pszczoły giną i to gdzieś tam ktoś mądry powiedział, ale dokładnie nie wiem, jak to się odbędzie w tym całym ekosystemie.
Że jak zginą pszczoły, to wszyscy zgi- też zginą ludzie.
Tak, to wszyscy zgniemy, nie?
Aha.
Nie wiem, to chyba chodzi tam zapylanie, kwiatki, tam coś, jakiś ekosystem, tak?
No tak, ekosystem, tak.
No i wiesz, to, to jest, o i to jest właśnie temat, który na przykład chcemy się zaangażować.
Um,
Kiedyś, później. Są takie tematy, które można połączyć z, wiesz, internet z jakąś odpowiedzialną społeczność.
fototapety z kwiatami powodują, że dużo pszczół jest w pomieszczeniu. Ale to ludzie są pokłóci, no?
No, ja na przykład, tak? Ale, ale żeby, żeby wykorzystać jakby tą, tą taką, nie wiem, moc, kurczę, markę, tą, nie wiem, tą strategię komunikacji marki, to, to, te wszystkie działania, do tego, żeby też czasami coś zrobić dobrze, nie?
Mhm. Okej. Mhm.
Dużo rzeczy robimy dobrze, nie chwalimy się nimi, bo one są tylko dla nas, one poprawiają nam humor i nie, nie zawsze wszystko trzeba robić, wiesz, po prostu pod P R i pod to, żeby napisać na bloga, ale robimy masę rzeczy i to jest zajebiste, że się tym jaramy i, i, i ta wdzięczność nam też czasami tego odbiorcy powoduje, że chce się to po prostu robić.
Mhm.
I ta firma jest zajebista, więc jakby teraz no nie myślę o tym, co będę robił kiedyś, bo jestem tu i teraz, to jest po prostu zajebiste.
Mhm. I myślę, że to jest idealne podsumowanie. Super. E, dziękuję serdecznie.
Jeszcze raz ja dziękuję.
E, mam nadzieję, że będziemy się tu widywali częściej. Powodzenia i widzę co najmniej jedną Twoją firmę w tegorocznych haulerach.
No i żeby się to sprawdziło.
Okej.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki.